Siemanko, w kolejnym odcinku Trove jest ze mną Admiros.
Cześć.
No, ja sobie tu powykonuję jakieś misje, bo muszę mieć masterkę piątą. Do... No, żeby mieć kolejną misję w sumie. Muszę poeksplorować jakieś tam dungeony, poeksplorować, pokraftować tam wszystko w sumie.
A ja w tym czasie coś pobuduję w naszej gildii. W nocnej zmianie.
No, u Admirosa coś innego będzie działo, u mnie co innego. Tak, żeby było różnorodnie w sumie.
Różnorodnie i ciekawie. Muszę tu jakiś dach zrobić w sumie. Z czego by to zrobić?
Coś mi, coś mi dropło, nie wiem co, później sprawdzę. Eee, teraz muszę wejść gdzieś tu. Mm.
Kurde, trochę źle zrobiłem. Fioletowe słupy zrobiłem.
O! Tu coś spada. Serio? Serio? Dobra.
A ty robisz teraz dungeony na którym poziomie?
Eee, jestem ogólnie na poziomach... A, tu muszę zejść. Na poziomach siódmych, ale ja już mam ósmy, nie? Ale robię, żeby nie mieć tak naj, najtrudniej w sumie.
Aha.
Tylko... O, gdzie tu przejść? Tu przeszedłem na dół, ale tu nic nie widzę.
Ja to oczywiście jeszcze chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej gildii, no to oczywiście zapraszamy.
Ta i jedno małe ale, bo chciałem po prostu do... Yy... O kurde. A to za chwilę powiem, bo muszę się teraz skupić, bo mnie napastują.
To się skupia, ja tam buduję sobie.
Yy, chciałem powiedzieć, że musicie być oczywiście online w grze, bo inaczej nie mamy możliwości jak was pododawać.
No i najlepiej na Steamie, jak, jak dodacie nas.
Albo online, na Steamie, no. Bo nie mamy jak w sumie was wtedy pododawać, bo... No bo nie da się, no.
No, żeby kogoś dodać, trzeba być online.
Więc dodawajcie na Steam do znajomych, yy, jeśli chcecie, yy, do gildii, bo tak yy, znika chyba też w sumie mogę, ale to musi być, yy, być online. Inaczej w sumie lepiej, żebyście dodawali do znajomych na Steamie, bo wtedy wiem, czy jesteście online, czy nie. Yy, a tak to nie wiem w sumie i nie mam jak potem was dodać.
No, w sumie no właśnie najlepiej jest, żeby dodali na, na Steamie do znajomych i na Steamie napisali swój, swój nick z gry. O.
Z gry, tak, dokładnie.
Jeszcze żeby napisali <laughs> jestem online, dodaj mnie. O. To już byłoby w ogóle luksus.
No, w sumie tego też nie wymagam, w sumie możemy sprawdzić, ale po prostu, żeby napisali swój nick i dodali po prostu do znajomych. Wtedy będzie nam łatwiej dodawać do gildii. Nie będziemy musieli się wpisywać, a potem pi-, jest, się zastanawiamy i patrzymy, że jesteście offline i, i, i potem już nie, jakoś nie mamy możliwości dodania.
No, dokładnie.
A, obiekt, objective complete, czyli tak, dobra, to przeszedłem tego dungeona, to idę kolejnego gdzieś wykonywać. O, mój fluffy unicorn i jedziemy.
<laughs>
<laughs>
Musisz go w końcu zmienić.
Nie! Zostanie ze mną przez resztę gry. <laughs> Przez resztę życia mój pink fluffy unicorn. On w sumie nie jest pink, ale, ale będzie. <laughs> Nie wiem, może będzie jakaś możliwość zmienienia.
Może jest jakiś różowy, chyba idealnie.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Bo on jest brązowy, ale... Ale, ale musi być różowy. Będzie pasował. Idę kolejnego dungeona zrobić. O! Co to? To pierwszy raz widziałem. Jakiegoś wielkiego robota z nieba mi wysłano.
Serio?
No! I to jakiś portal przyszedł czy coś. Co to jest? Jakiś event czy co?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Pierwsze słyszę o czymś takim. Robot z nieba.
Jezu, zwaliłem go. Jakiś dropło itemy. Co to jest? Pierwszy raz takie coś widziałem. Dosłownie kosmos. Ale dziwne. Jakieś hologramy się porobiły, kurde, wokół tego portalu, czy co to jest?
Później sobie obejrzę na twojej perspektywie, bo naprawdę nie wiem, o czym mówisz.
No właśnie, m-, musisz zobaczyć.
Jakiś portal.
Dobra, ja idę dalej dungeony. Ale to jest very, very strange.
O, w sumie przyda się. To se rozbiję te klocuszki. Przyda się ten fioletowy, to se rozbijam. Takie rzadkie klocki to se rozbijam, jak widzę w pobliżu.
Ja prawie spadłem, lol.
No w sumie chyba nie da się zabić, co?
Nie no, jak zeskoczysz z wysokości, da się.
Ja już nieraz zeskoczyłem i jakoś się nie zabiłem.
W sumie czy nie powinienem zrobić trochę większego tego miejsca? W sumie to powinienem.
Okej. Dobra, ja miałem... Co to jest? Jest... Lol, tu się dziwne rzeczy koło mnie dzieją. Jakieś kurde hologramy z teleportami, jakimiś kosmitami z nieba. Teraz widzę jakąś budowlę widmo.
Może jesteś na tym biomie elektrycznym. To jest możliwe. Tam mogą się takie rzeczy dziać. Wszystko jest takie ciemne, z takimi neonowymi kolorami? Coś...
No, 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 no.
No to jest biom elektryczny. Chyba tak to się nazywa.
A to co to jest? To jest ten? Tak, to jest... <gasps> Dobra, idę na ten dungeon. Może padnę, ale... Ale chcę spróbować przejść. Nie odpuściłbym sobie. Może jakieś fajne itemki się wydropi. Spoko. A jak nie, to się pies kraftuje potem.
Dobra, to co zrobiłem, teraz muszę to rozwalić.
Aha, spoko. Bardzo interesujące.
No, bardzo, wiesz, bo zrobiłem po prostu taką płytę zbyt, zbyt wąską. Teraz ją poszerzam, a już postawiłem takie słupy, yy, żeby zrobić taki wygląd jakby świątyni z dachem.
O. Aha.
I troszkę wyszła za mała, więc muszę ją poszerzyć. I te słupy, co zrobiłem, muszę je teraz zniszczyć.
No budowniczy to z ciebie nie będzie.
No nie, bo już mi się skończyły materiały.
Chodźcie tu. Drapichrusty. Wiem, widzę ile ty masz życia, za blisko podeszłeś. A, jeszcze tam na dół muszę zejść. Uuu.
No dobra. Zlazłem i... Co? A, tu się pali. No dobra, chyba trzeba pójść prosto. O, jest, jest boss, dobra. Ale za dużo was. Nie, po, nie, nie naraz. Musiałem użyć... Musiałem użyć tego itemka. E, tego w sumie potionka.
Potiona? No.
Bo by mnie zajechał.
Ale nie mogę klocka postawić tam, gdzie chcę.
To może jakieś lekarstwo na przeczyszczenie.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie o to chodziło. <clears throat> Trochę dziwnie się tutaj buduje w tej grze.
Ale gra jest sama w sobie to bardzo fajna.
I darmowa, to najważniejsze.
Dokładnie. No wiadomo, jakby była płatna, to bym nie grał.
<laughs> Cube World był płatny. W sumie trzeba było zapłacić za grę siedemdziesiąt złotych.
No już nie mam tego. Cofnę się do domku. Nie miałem już... Yy... No.
Potionów.
Potionów.
To jest trochę denerwujące, że można mieć tylko osiem czy dziewięć przy sobie.
Dziewięć, no.
Można sobie wykupić, że możesz, możesz unieść więcej, ale to jest za te... Mm, za cubitsy.
Aha.
Czyli nie za tą walutę, co się kupuje za prawdziwe pieniądze, tylko za tą, co się zdobywa w grze. Jak robisz questy, to właśnie dostajesz te cubitsy.
Aha. A to trochę lipnie.
No. Ja na przykład sobie kupiłem większe potiony. Miałem do wyboru albo kupić sobie, wiesz, że zamiast ośmiu będę mógł nieść dwanaście.
No.
Ja sobie wziąłem, że mogę nieść osiem, ale większych.
Aha.
Takich, co nie regenerują czterdzieści procent życia, tylko sto. Moim zdaniem bardziej się przydaje.
Rozumiem. Nie, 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 nie na razie to. Chciałbym... Chciałbym... Właśnie, chciałbym to. Zobaczyć, czy nie mam coś lepszego. Co to jest? Face na twarz. W sumie lepsze. Dobra. Co tu mamy jeszcze? Ale słabe. Coś mi daje jakiegoś fajnego damage'a? Nie. Dalej. To co mi daje? O, damage. Większy. Wezmę to.
To co mi daje? Nie. Zabiera mi dużo damage'a, to nie chcę.
<laughs> No ty grasz ninją, tak?
Ninja.
A jakie, jakie tam masz staty? Które musisz...
Już, już ci mówię.
Fizyczne obrażenia?
Physical damage mam czterysta, maximum health mam tysiąc trzysta, magic damage, damage mam sto, mm, attack speed sto siedemnaście, mm, a reszta tak poniżej stówy.
Eh. W sumie to tylko pytałem, czy zadajesz obrażenia magiczne, czy fizyczne, ale przecież ninja, no to...
Fizyczne.
Fizyczne właśnie.
Ale mam kurde okulary jak dosłownie Splinter, Splinter Cell. Ten, jak on miał w tej grze, jak on się nazywał?
Oj, nie wiem.
Sam Fisher.
Grałem w jedynkę tylko.
Dosłownie. Dosłownie jak Sam Fisher.
<laughs>
Teraz mam kurde gogle. Idę sobie wykraftować. To nie potrzebuję. Yy, to nie potrzebuję. To są materiały do craftingu. To też mogę wyrzucić. To też. To też, to też, to też. To też.
Hmm.
Ale woda leci. Yy, tak, tak. Okej. Accept. Jest. Ale pokrafciłem. Dobra. Chciałbym. Teraz coś chciałem, ale nie pamiętam co. W sumie zapomniałem. A, dobra, już wiem. Otworzyć skrzyneczki. Nie da się otworzyć. A te w, wa... Vitality Stone Box to co to jest?
Nie wiem. Vitality Stone Box. E, nie da się tego otworzyć?
No nie da się. Nie da się.
No jak się nie da, no to nie wiem. Może zachowaj to na później.
No ja mam tylko czternaście sztuk. Mm, dobra. Trudno. Eee, co ja chciałem? W sumie nie wiem. A, już wiem, dobra. No, jeszcze trochę mi brakuje do Mastery Rank cztery. Mm, a muszę mieć pięć. Ale mam czapeczkę fikuśną dosłownie. Jakiegoś krokodylka czerwonego mam na głowie. Okej. Lecę. Bo chcę. Dalej do jakiegoś...
Coś... Coś mi te budowanie nie idzie.
Mówisz?
No. Chociaż nie. A, bo ja w ogóle źle stawiałem te klocki. Ojej.
To teraz, żebym pamiętał, co mi daje co. Klap. Nie, nie wbijaj. A. Dobra, ja się cofnę do naszego... Do naszego miasta. W sumie do naszej wyspy.
<laughs>
Bo ja lubię z naszej wyspy się teleportować. Do portali. Tak mi wygodniej.
No właśnie po to jest klub, żeby nie trzeba wracać tam do tego miejsca, gdzie wszyscy gracze się spawnują, tylko po prostu sobie w gildii tak.
No właśnie. No właśnie, dlatego tak mi wygodniej. Idę dalej sobie po dungeonować. Pam, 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 pam. Kurde, po, po różowych polach chodzę. Chyba do jakiegoś cukierkowego biomu trafiłem.
Hmm.
Nie wiem, z kim teraz walczę.
Dobra, chyba tyle wystarczy, bo na razie...
O, level! Który ja mam level już właściwie? Dziewiąty!
E, no to jeszcze trochę, ja już mam czternasty.
No ale wiesz, ja co dwa dni, nie?
No, ja też mało grałem w sumie. W sumie to dzisiaj trochę tak pograłem dłużej. <clears throat> I jutro plan-, planuję tak więcej pograć.
Planujesz.
No, ale co będzie, no to nie wiadomo.
No właśnie. To... To jest jakiś śnieżny biom, czy co? To są chyba Eskimosy.
Hmm.
W sumie. Dobra, jestem niby koło... To pewnie będzie to. Bo niby jestem koło tego. Koło dungeona. A tu się nie przejdzie. Mm. Dobra. Zobaczymy. Niby jestem koło dungeona, ale niby. A może w sumie fuck. Nie. A może? Nie wiem, że... O, słyszałem jakiegoś lodowego pająka. Okej. Wlezę do góry. Zobaczymy. Gdzie to mnie zaprowadzi.
W sumie nigdzie. O, wskocz tu na ten klocek. O. Łe, to nie jest dungeon. To gdzie mi ta ma-, to gdzie mi ta mapka pokazuje? No niby tu, no. To musi gdzieś być tu jakieś zejście.
<clears throat> Czasami ciężej jest je znaleźć, nie są dokładnie umieszczone na mapie.
No właśnie. To jest na pewno dungeon. Nie ma bata. Da się jakoś tu dziurkę wyryć?
Chyba się da. <clears throat> Chociaż nie, dungeonów nie da się niszczyć. Tylko bombami chyba. Tak coś mi się kojarzy.
Łe. Lipa. To nic, to nie będę się z tym męczył. Pójdę do następnego. Niby jest naprzeciwko. Pewnie to jest dungeon, tak mi się zdaje. No, bo tu już mi się jakieś misje uaktywniły. O, co tu mamy? Nie wiem, coś mamy. Dobra. Gdzie to jest wleście? Tu musi być wleście.
Wejście do lasu?
Ta. O, coś mnie, coś mnie... Słyszę, coś słyszałem. Gdzie jesteś, żmijo? Nie, kurczak, nie strasz mnie. A ja nie wiem, co ze mną chodzi. Kurczak? A, tam trzeba wskoczyć. Okej. O, dwa pająki lodowe. Okej. Powiedzmy, że wlazłem. Ale nie wlazłem do dungeonu do środka. Jestem na zewnątrz, tak jakby na dungeonie. Hmm. O, tutaj do góry trzeba podskoczyć niby. O, wlazłem do dungeonu. O, i do wody. Prosto. O, Woody, to ty!
<laughs> Woody?
Ja, no woda.
<clears throat> No, wody.
Gdzie jest, gdzie to jest? Wow, dużo was tu. Ale coś chyba poradzę.
Wow, co to jest? A, to już pokonałem? O, to było, to było łatwe.
Niektóre są łatwe, naprawdę. Nieraz się taki trafi, że w ogóle bijesz go i bijesz, on w ogóle nie chce umrzeć.
No właśnie. A to był bardzo łatwy. O, jakieś lizaki tu są. Mówię, to jest cukierkowy, a tu już jest koło tego lodowy biom. Ha. To wygląda jak wioska olimpijska. Spoko. Dobra, to to poko... To w sumie wyczyszczone, niepokonane. Eee, no ale do tego się nie mogę dostać. A może to jest to? A nie to. A pójdziemy zobaczyć do tego lizaka. Nie do Izaka. Do lizaka. Pójdziemy do tego lizaka. O, tu mogę domek se ten przyzwać. To w sumie se przyzwę.
Przyda się, możesz potiony sobie tam resnąć.
No. W sumie zobaczę, jakie mam... Ej, to nie to. Zobaczę, jakie rzeczy zdobyłem. Słabiutkie. Słabiutkie. To też. A to? Mm. Też nie urzeka. Dobra, to to sobie wszystko po... Yy, kraftuję. Na co mnie to? Accept. Okej. O, prawie będę miał mastery rank cztery. Jeszcze został mi mały, mała końcóweczka. Dosłownie odpoczynka.
Ja mam mastery rank? A ja mam dziewiąty. Myślałem, że mniejszy mam.
Mastery rank?
No.
Orzesz mordę.
To jest za te questy, które tam robisz.
No, no.
W sumie za wszystko, profesję. Wszystko co robisz, to, to za to dostajesz.
Co to jest? To wygląda jak czerwono-zielony katyfli. Jest. Nie! Nie! Prawie tam skoczyłem. No, ciasteczko! Piernikowy ludzik dosłownie. Był piernikowy ludzik. A jak ja mam to teraz skoczyć? No chyba was głowa boli. Dobrze, ja mam popiątne skoki.
Eee, nie chcę tak. O, dobrze. Po tych kwiatkach chcę. Powiedzmy, niby kwiatkach. Dobra, biję się z lizakami i cukierkami.
Uważaj na torty.
Ta.
Ja dzisiaj na przykład podszedłem do torta, myślałem, że to jest item, a on mnie zaczął bić.
<laughs>
No.
Co ja muszę? A, tutaj skoczyć. Okej. A! A! Ja muszę skoczyć tu, tu, tu i tu, dobra. Góra, teraz prawo. Ej, no. I spadłem. Jakie zdzierstwo! Co? Nie no, kurde, słodycze robią mnie w bambuko, dosłownie. Nie dam się żadnym cukrom. Tu. Ale nie wypychaj mnie tak. Dobra. Teraz, teraz tu. Gdzie? Tu. Okej. Yeah! No.
O.
Przyszedł członek.
No, jest właśnie obok mnie.
Eee, jak się pisze do klanu?
Y, ukośnik C jeden spacja.
Ukośnik C jeden spacja.
Tak.
Nie przeszkadza.
<laughs>
No nie, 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 znowu spadłem. <laughs> Jak ja wchodzę? A ja, a ja...
Nie jestem człowiekiem kreatywnym, więc wątpię, że dam coś radę zbudować ładnego.
Ja też nie jestem kreatywny.
No, właśnie chcę mu to napisać.
Kto tu jest kreatywny? Chyba nikt. No, ja nie chciałem w to wleźć. Nie, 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 nie! Znowu wpadnę.
Ale i tak mu dam architekta, niech ma.
Eee. <laughs>
Hmm. Ja się zastanawiam, jakby tutaj... Tu ścianę, tu.
Dobra, nie będę się tam już męczył wbijać. Myślę, że zakończymy ten odcinek, bo w sumie już trochę ma chyba. Nie, nie liczę.
No, w sumie już pół godziny. <laughs>
No właśnie, nie liczę, a już wiem w sumie, że przeszedłem dwa, trzy, trzy dungeony, więc chyba trochę już ma. Dobra.
Ja w sumie nic nie zbudowałem praktycznie.
<laughs> Więc e, takie luźne nasze pogadanki, nieraz może jakieś misje w sumie z, z Trove będziemy e, tutaj tworzyć. Więc jeśli wam się taka forma podoba i dodawajcie do tych znajomych na Steam, jeśli chcecie w gildii.
Dokładnie.
E, tak jak mówiliśmy na początku, już nie będę powtarzał w sumie, żebyście po prostu byli online, bo nie mamy jak potem dodawać. Więc jeśli się podobało, to wiecie co robić, a my się z wami żegnamy, pewnie jeszcze chwilę tu pogramy. I do następnego odcinka w sumie. Na razie, cześć!
No, trzymajcie się, cześć.